Powieść Krzysztofa Galasa w odcinkach pod tytułem Odpuść sobie. Czyta Alina Galas.
Odcinek czterdziesty pierwszy. Rozdział dwudziesty trzeci. Poznań, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. Wszystkie fizykoterapeutki zachwycały się urodą pani Julii. Podczas masażu Roman zauważył jej znakomitą figurę, jednak co do urody, chyba sam siebie chciał przekonać, że nie przygląda się masowanym kobietom i jest mu to obojętne. Bardzo często miał do czynienia z różnym postrzeganiem kobiecej powierzchowności. Jeden mówił o wyjątkowej urodzie dziewczyny, a inny twierdził, że jest taka sobie i nie ma na co patrzeć. Opinie na temat pani Julii były jednoznaczne. Poza tym była zawsze bardzo grzeczna podczas rozmowy i Roman natychmiast ją polubił. Cieszył się z postępów w leczeniu jej kręgosłupa. Bóle nóg także ustępowały. Rozpoczynając masaż zauważył, jak szybko postępują korzystne zmiany, co pacjentka od razu potwierdziła. Nie chce mi się w to wierzyć, ale już prawie nic mnie nie boli, pani Julia stwierdziła zawstydzona. W sumie po to się te zabiegi wykonuje, odpowiedział z uśmiechem Roman. Gorzej byłoby, gdybym masował dzień w dzień bez żadnych rezultatów. Szczęśliwie przyszła pani zaraz, jak zaczęło boleć. Niektórzy pacjenci zwlekają miesiącami. Mają nadzieję, że nie będą musieli wydawać pieniędzy, a dolegliwości przejdą same. Kończy się na tym, że po zjedzeniu wielu opakowań różnych tabletek i tak przychodzą do mnie. Wtedy kuracja trwa dłużej i jest bardziej bolesna. Taka seria masaży zawsze da coś pozytywnego, stwierdziła z dużą pewnością siebie. Nie zawsze jest tak, jak pani mówi. Masaż to nie jest czarodziejskie działanie. Jeśli dojdzie do przesunięcia dysku albo ucisku na nerw obwodowy, to nawet przy dużych umiejętnościach rehabilitanta postęp w leczeniu będzie niewielki. W pani przypadku wszystko idzie jak w książce. Na koniec serii będzie pani jak nowa.
Niestety, będę musiała skończyć zabiegi wcześniej, bo chcę wyjechać z mamą do Białegostoku. Za miesiąc biorę ślub i cały czas mi się wydaje, że z niczym nie zdążę. Tyle mam tych przygotowań. Mój przyszły mąż upiera się, żeby wszystko było, jak to się mówi, z najwyższej półki. Jeszcze rok temu nie pomyślałabym o powtórnym małżeństwie. Kiedy mąż umarł, nie byłam w stanie wyobrazić sobie kogoś innego przy mnie. Ale z Adamem to był naprawdę zbieg okoliczności. Nie wiem, czy powinnam w to wierzyć, ale on jest chyba mi przeznaczony z nieba. Ciekawie się to słyszy, skwitował Roman. Ja tam w takie historyjki nie wierzę. Mogę panu opowiedzieć, bo jeśli spojrzeć z mojej strony, to jest zupełnie nie do wiary. Jednak to się dzieje naprawdę. Minęły trzy lata od śmierci mojego męża, a w moim samopoczuciu nie było widać żadnych zmian. Wciąż czułam, jakby coś ściskało mnie za gardło. Mąż był przyzwoitym młodym człowiekiem, ale przez ostatnie dwadzieścia lat całkowicie uzależnionym od alkoholu. Najgorsze, że był dyrektorem szkoły podstawowej i na co dzień pracował z dziećmi. Całe trzy lata przed śmiercią nie wyszedł z domu bez wypicia setki wódki. Potem poprawiał pięćdziesiątką na dużej przerwie. Przy obiedzie, po południu alkohol był zawsze. Na co dzień był stonowany i szarmancki w stosunku do kobiet, tylko że ja codziennie umierałam z niepokoju. Myślałam o tym, co będzie, jak w końcu przesadzi, przewróci się gdzieś albo narozrabia i wszystko się wyda. Ostatni rok starał się nie pić, przynajmniej tak mówił, żeby mnie uspokoić, ale ja i tak w to nie wierzyłam. Nowotwór okazał się od niego silniejszy. Po pogrzebie czułam się tak zmęczona, że wzięłam roczny urlop zdrowotny. Czasami rano nie chciało mi się wstać z łóżka. Brałam jakieś tam leki ziołowe na uspokojenie, ale nie wiem, czy pomagały. Po roku wróciłam do pracy. Dni wydawały mi się wciąż takie same. Już nie chciało mi się bez przerwy płakać. Jednak nic nie sprawiało mi radości. Lata szybko lecą. Stuknęła mi pięćdziesiątka i przyzwyczaiłam się do myśli, że już do końca życia będę sama. Pewnego dnia wracałam busem z Supraśla od Oli. To taka moja serdeczna koleżanka jeszcze z czasów studenckich. Usiadł koło mnie przystojny pan z teczką. Wyglądał jak z żurnala. Jasny garnitur, ciemna koszula, muszka i zapach drogich perfum. Zaczęliśmy coś do siebie mówić. Dawno nie rozmawiałam z nikim tak swobodnie. Był sporo młodszy, a patrzył na mnie tak, jakby pierwszy raz w życiu widział kobietę.
Poczułam się skrępowana, ale z drugiej strony coś mnie połaskotało. Od śmierci męża był pierwszym mężczyzną, który jawnie okazywał mi zainteresowanie. Kiedy dojechaliśmy do Białegostoku, spytał, czy może mnie odprowadzić do domu. Nie chciałam się zgodzić, bo nie zawieram w ten sposób znajomości. Prosił tak długo, że ludzie zaczęli dziwnie na nas spoglądać. Do mojego mieszkania z przystanku było około dwieście metrów. Pomyślałam, a niech mu będzie. Pod drzwiami pocałował mnie w rękę i nareszcie mogliśmy się pożegnać. Okazało się, że nie na długo. Następnego dnia, kiedy wróciłam ze szkoły, on stał pod moim blokiem z ogromnym bukietem gerberów. Podczas jazdy busem spytał, jakie są moje ulubione kwiaty. Odpowiedziałam wtedy automatycznie gerbery. I właśnie nimi zostałam obdarowana. Nie wiem, czy kwiatów było dwadzieścia, trzydzieści czy więcej. Ale kiedy przyjęłam ten olbrzymi bukiet, nie było szans, żeby go posłać do diabła. Pomyślałam, że zaproszę go na kawę i będę dla niego bardzo miła. Nie obawiała się pani wpuścić do mieszkania nieznajomego? Roman uciskał okolice kości krzyżowej pacjentki. Chociaż właściwie trochę już się poznaliście. Pacjentka wzięła głębszy oddech. Kiedy poszedł, nie mogłam sobie poradzić ze sprzecznymi emocjami. Gość podobał mi się od pierwszej chwili. Był niesamowity. Jak nie z tego świata. A co ja, biedna nauczycielka, mam pięćdziesiąt lat, a on był trzydziestosześcioletnim radcą prawnym. Pomyślałam, odjedzie do Poznania i zapomni o mnie. Nic z tych rzeczy. Dzwonił, pisał es em esy, zwyczajnie nie pozwalał mi odetchnąć. Byłam trochę zła, bo po każdym telefonie, już nie mówiąc o wizytach, czułam się rozbita. Nie mogłam się na niczym skoncentrować. Tłumaczyłam sobie, że jest między nami różnica wieku i dzieli nas prawie wszystko. Odpowiadał zawsze tak samo. Twierdził, że nigdy nie zrezygnuje z kobiety swojego życia. Był przy tym bardzo ujmujący. Nie opierałam się długo. Zgodziłam się na wszystko, o co prosił. Powiedział, że będzie najszczęśliwszy, jeśli za niego wyjdę i pokocham go chociaż trochę. Za miesiąc bierzemy ślub i kocham go całym sercem. Zabieg i opowieść pacjentki skończyły się w tym samym momencie. Historia pani jest wyjątkowa. Pacjentki raczej otwarcie narzekają, z niedowierzaniem podsumował Roman. Gdybym przyszła w zeszłym roku, też by się pan nasłuchał. Tylko teraz już wiem. Życie może się nagle zmienić w ciągu jednego dnia. A pana masaże polecam wszystkim tutaj, w Poznaniu.